Witam, wa <clears throat> witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks Blitz. Dzisiaj się kończy Zaginiona Dywizja, taka, taki event w World of Tanks Blitz i postanowiłem tutaj nagrać, jak właśnie otwieram skrzynki, bo tutaj są nagrody różne. Może coś fajnego mi polosuje, zobaczymy. No i mam tu cztery tysiące trzysta jeden na skrzyneczkę kosztuje dwieście pięćdziesiąt części, czyli tych, tych notek. Użyj, użyj. Użyjemy wszystkiego. I zostało mi siedemdziesiąt siedem i siedemnaście skrzynek. Dobra. I otwieramy. siedemnaście skrzynek. Uwaga. osiemdziesiąt tysięcy. Fajna nagroda. osiemdziesiąt tysięcy. I rezerwy. Uwaga. Rezerwy. No. Znowu rezerwy. Kurde. I u, kasa i rezerwy. No. Doładowanie, znowu rezerwy. Jeszcze dziesięć skrzynek mamy do otworzenia. Rezerwy. No jak widzicie, tutaj można też czołgi wygrać albo pięćset tysięcy kredytów, ale pewnie nie wygram. No czterdzieści tysięcy i rezerwy osobiste. Rezerwy osobiste, no kurde, ile tych rezerw, no nie. osiemdziesiąt tysięcy i rezerwy i pieniądze. czterdzieści tysięcy i... Dobra, jeszcze cztery skrzynki. Mam nadzieję, że coś lepszego wylosuję. Uwaga. czterdzieści tysięcy.
No, rezerwy osobiste, ostatnia skrzynka i co będzie? Rezerwy osobiste, no w rezerwy to się wzbogaciłem, patrzcie, ile tego teraz mam. Ale dobra. I... O, dziesięć procent. Hmm. No, odcinek ma dopiero trzy minuty, to może jakąś bitwę rozegram. Szyb. Takim czołgiem lekkim jakimś. Zagram. So, no, czołgiem lekkim zagram. Żeby wyszła szybko bitewka. Dobra, zagramy B T siedem Artillery. No, losowanie nie najlepsze. Myślałem, że może wygram jakiś czołg w tych skrzynkach, no ale nie wygrałem. Niestety nie udało się. No, szkoda, ale może coś tutaj się uda ugrać bynajmniej, bo nie chciałem takiego trzyminutowego filmiku wrzucać. Tak to jeszcze zagram bynajmniej jedną bitewkę sobie. I może coś się uda fajnego tutaj zrobić. Zobaczymy. No, rzadko na tej mapie gram. I czy tutaj ktoś jest? Czemu czy na zerwanie? O, A dwadzieścia. No jedzie po mnie. Kurde, napalony. Ja nie mogę. Jeszcze, nie, nie. No. Kurde. Ale się na mnie uwziął. Oj, B jeden to już jest koniec. No, koniec już mój. Uciekaj. No, koniec. No kurde, jak się na mnie rzucili. Ja nie wiem. No, ten sobie kampi lightem. No, B jeden niepowstrzymana, kurde. Nie przebijałem B jeden. Druś, bruś, wagon tutaj nie wiem co robi. No siedem procent, no wiem. No. I to będzie raczej porażka. Chyba że B jeden to może ugrać jeszcze, no bo ona ma pancerz. No kurde, A dwadzieścia nie przebije. Tutaj A dwadzieścia z trzecim tirem sobie nie radzi. No to będzie z góry przegrane już.
No dobra. Weźmiemy coś szybszego, weźmiemy tutaj B T S V. To będzie druga bitwa i tylko dwie bitewki będą tutaj. No. I ta już na pewno będzie ostateczna bitewka. Tak szybko, żeby tylko sobie zginąć i... Chociaż może nie zginę, nie wiem. W ogóle nie umiem grać B T S V i tutaj full gold mam. No na full goldzie prawie strzelam. Bo to ma małą penetrację, to ma działo chyba, nie wiem, z M dwa Light albo z jakiegoś trzeciego tieru chyba. sto dwa, o, sto czterdzieści pięć chyba to ma działo. Z tego co mi się kojarzy. Chyba tak. No i zobaczymy. Jeden wróg wyspotowany tutaj już. O, tutaj Stewart. A nie, Light. No i... Jups. No kurde, ładnie, ładnie. O nie! Nie. Nie dorwiesz mnie. No, jeszcze żyję i mam nawet duży zapas H P. No, sam jestem w podziwie. Tutaj B T siedem Artyleria, ale on mnie nie trafi tą swoją zmutowaną haubicą. No. O, teraz się pali. A nikt go nie, <clears throat> nie ubezpiecza, no to mogę na niego tutaj wyjechać. O, nie przebił mnie, z apeków strzela. No to hardcore. I po nim. <clears throat> Tutaj te osiemdziesiąt dwa. No, może się uda go dorwać. O kurde. I jest. Teraz M dwa Light. A, nie ma tak łatwo. No. I tutaj gdzieś muszą się czaić. To są już bardziej twarde pojazdy, a więc mogę mieć problem z ich przebiciem, ale... O. A nie, nie będę mieć problemu. O kurde, może jednak.
Ale aż tak wielki ch- chyba nie będzie. No kurde. A nie chcę już k- ładować amunicji premium. No to nawet dobra bitewka wyszła. No. Jeszcze dwa strzały. I myślę, że wejdzie. No, R N G robi swoje. No, R N G. I pewnie go jeszcze nie zniszczę. Wiedziałem, no nie. R N G wszystko zrobiło, żebym go nie zniszczył. Ech, plusy i minusy R N G po prostu. No ale siedemset uszkodzeń, fajna bitewka, top damage. Druga klasa. sześć tysięcy na czysto. I no fajnie. Tutaj, o, wygraliśmy. Wow, A dwadzieścia dużo zrobił. No dobra, ja się z wami żegnam. Myślę, że wam się podobał taki odcinek. Na razie.